No i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, to jest ten film z omówienia zaległych gazetek czy też magazynów LEGO. W większości są to Star Wars, ale też nie wszystko. I się tak wam po prostu pokażę, co sobie wtedy kupowałem przez tamten czas, po co były mi te figurki. I też sobie trochę omówimy ogólnie te magazyny. Też zauważyłem, że wyszło troszeczkę sporo nowych, ale jeszcze mam zaległości w nich, więc też wam trochę o tym opowiem. Także no cóż, jest tego sporo i myślę, że zaczniemy po prostu od tych książeczek takich grubszych, bo ich mam chyba znacznie, znacznie więcej, a potem przejdziemy do tych już po prostu zwykłych magazynów LEGO Star Wars. No i słuchajcie, na początek Scout Trooperzy, czyli coś, o czym już nagrywałem tam z pół roku temu powiedzmy film, kiedy właśnie te figurki pojawiły się w tych magazynach, gdzie wtedy one kosztowały po 12 zł za właśnie taką całą książeczkę z figurką. Teraz widziałem, że kosztują 14, 13, więc no trochę ciężej może znaleźć teraz te figurki. Ale mimo wszystko dalej uważam, że cena nawet 15 zł za taką figurkę to jest całkiem, całkiem spoko, zwłaszcza że no jest po prostu tania, tak? I można ją kupić w dużych ilościach i możecie sobie zabrać jakąś tam armię Scout Trooperków. No ja tak jak mówię, no te figurki już omawiałem, tam wam może podepnę tu gdzieś ten film odnośnie właśnie tych figurek, gdzie nagrywałem. No i cóż, no ja je kupiłem sobie po to po prostu, żeby dalej uzupełnić moją armię tych Scout Trooperów, mam już ich całkiem sporo, więc myślę, że to nie ma o czym więcej rozmawiać, no po prostu kupiłem sobie dwie takie figureczki do powiększenia mojej armii Imperium i też myślę, że jakiś taki film na zasadzie tej armii klonów, którą kiedyś stawiałem, to też pojawi się taki film po prostu odnośnie właśnie armii mojej Imperium. Teraz gazetka z Luke'em Skywalkerem na powiedzmy 400-lecie powrotu Jedi i to jest całkiem spoko figurka. Takiej gazety kupiłem sobie dwie, ale też muszę sobie kupić znacznie, znacznie więcej. No i jak sami widzicie, to jest ta figurka z tej dioramy Endoru, tak? Gdzie też notabene ta sama figurka Lei wyszła w jakimś trochę innym zestawie, więc fajna ta diorama. No i cóż, no też wam nagrywałem chyba o tej figurce, jak były przecieki, że ona ma się pojawić, no też wam nagrywałem, że z takich figurek można robić fajnych po prostu żołnierzy z Endoru i powiedzmy, że już z takiej jednej figurki zrobiłem sobie właśnie takiego komandosa z Endoru. Jak widzicie, dałem mu po prostu taki plecaczek, taki hełmik, bo mam takich hełmów 4, takim luzem powiedzmy, więc akurat tak najbardziej one będą pasować do takich komandosów, żołnierzy z Endoru. Dałem mu ten pasek taki, który kupiłem ostatnio właśnie w tym zamówieniu z Pick-a-Brick. No i dałem mu też główkę Obi-Wana Kenobiego z taką słuchawką, więc myślę, że całkiem spoko taka figurka wygląda. No i ja na pewno sobie porobię takich więcej figurek, no bo to też ta figurka takiego Luke'a Skywalkera nie jest droga, bo kosztuje też około tych 15 zł gdzieś tam powiedzmy na jakimś Media Expert czy Empiku. Także no, zebranie sobie takich figurek po prostu, żeby mieć te takie torsiki i nóżki, żeby zrobić jakąś taką właśnie armię tych komandosów z Endoru, kiedy nie macie tych oryginalnych powiedzmy figurek tam z zestawu właśnie jakichś takich battle packów czy czegoś odnośnie Endoru, no to z takich figurek jak najbardziej możecie sobie porobić fajne właśnie takie postacie. A też przy okazji no jest to fajna figurka do kolekcji, no bo nie musicie kupować tej dioramy paskudnej z Endoru, tylko właśnie kupicie sobie taką gazetkę za 15 zł i macie taką figurkę Luke'a Skywalkera z mieczem świetlnym, no powiedzmy z jakimś tam speederkiem, ale to wiecie, to zwykle jest zlepek takich elementów, więc nie ma o czym tu gadać.
No i tak jak powiedziałem, no ja muszę sobie kupić jeszcze trochę tych figurek, no bo na pewno muszę kupić 3. Bo jedną chcę mieć po prostu oryginalnie figurkę takiego Luke'a z Endoru, no i 3 po prostu pójdą mi na części. I też w ogóle fajnie, że ta figurka Luke'a Skywalkera ma te takie włosy, jakie miała zawsze od po prostu pierwszych lat LEGO Star Wars. Czyli te takie proste, bym powiedział, kelnerskie włoski, a nie to coś, co dostaliśmy w tej sali tronowej Palpatina też właśnie na 400-lecie, gdzie był ten Luke z takimi włosami jak ten chłop ze Scooby-Doo. <laughs> Po prostu paskudnie wyglądało. Więc ja się cieszę, że akurat w tej figurce mamy te włosy w tym takim ciemnym kolorze piaskowym. Także dla mnie ta figurka jest jak najbardziej opłacana i polecam Wam się w nie zaopatrzyć. Kolejną figurką jest Voldemort z Harry'ego Pottera w takim kolorze już powiedzmy tym sand green, bo wcześniej on występował w takim ciemniejszym lub też czarnym, więc myślę, że kupienie takiej figurki Voldemorta, żeby po prostu mieć <laughs> taką powiedzmy wersję w tym innym nieco kolorze, trochę przybrudzoną. Szkoda, że nie otrzymujemy nadruków na tej sukience, tej spódnicy, tak? No ale wtedy ta figurka byłaby już strasznie mniej unikatowa powiedzmy, bo też chyba w takim kolorze sand green już z nadrukiem na tej spódnicy pojawia się w tym zestawie bitwy o Hogwart. Chyba tam jest nieco może inna główka, chociaż nie wiem, bo szczerze mówiąc nie śledziłem zbytnio tego zestawu, więc nie jestem pewien, ale chyba ten kolor jest taki sam. No i cóż, mam tu taką wężycę Nagini z takich elementów. No ja tego nie będę składać, bo to jest bez sensu, ale zawsze mam jakieś tam fajne elementy. No tak jak powiedziałem, no jest to figurka po prostu dla fanów Harry'ego Pottera, którzy by chcieli mieć jakąś kolejną figurkę Voldemorta do swojej kolekcji. I też za 15-12 zł możemy gdzieś tam kupić, także całkiem spoko. A kto wie, może komuś się nawet taka główka złowieszcza przyda. Także dla mnie jak najbardziej figurka po prostu idzie do kolekcji, tak? Nie będę jej używał na jakieś części czy coś, tylko właśnie, żeby mieć taką figurkę Voldemorta w swojej kolekcji. No i kolejną figurką jest też Harry Potter z <laughs> Harry'ego Pottera, ale to jest taki nieco powiedzmy inny zestawik, no bo taką figurkę Harry'ego Pottera już mam, ale znalazłem, że jest karta, której nie miałem z tych kart czarodziejów z czekoladowych żab. Bo zacząłem właśnie przez to dzięki temu, że jest plastikowe. Teraz w ogóle wiedziałem, że te gazetki są w takich teraz, nie ma tych plastikowych rzeczy, tylko są taki jakby kartonik przyczepiony do tego z nadrukiem figurki, co też jest ciekawe, szkoda trochę, no bo ten plastik jednak był fajniejszy, no ale wiecie jak to jest. Taylor Swift może latać sobie do Starbucksa po kawę, a my pijemy szejki ze słomek papierowych. No ale tak jak mówię, no kupiłem sobie tę figurkę tylko i wyłącznie po to, żeby mieć tą kartę do kolekcji, no bo takiej tutaj jeszcze nie miałem. To jest chyba w ogóle Helga Hufflepuff, ale nie jestem pewien. No i tak jak no powiedziałem, no kupiłem po prostu, żeby mieć tą kartę. Też jest taki fajny element, gdzie możemy schować różdżkę, więc może mi się to do czegoś przyda. No i taki Harry Potter zasili kolejny raz moją kolekcję. No i ostatnia figurka, tym razem jest to Jurassic World i kupiłem tę figurkę chyba jakoś w listopadzie albo październiku, nie jestem pewien.
I kupiłem to przede wszystkim dla elementów, które mi się przydadzą. Koszula plus spodnie w połączeniu z tą główką będzie po prostu moją figurką Bubblesa z chłopaków z baraków. Także w końcu po tylu miesiącach sobie <laughs> otworzę tę figurkę i skompletuję tę moją figurkę Bubblesa i też zrobię może jakieś zdjęcie, może jakiegoś shorta nagram. Ale też kupiłem, bo jest ten kapelusz taki powiedzmy Indiana Jonesa, więc mi się do czegoś przyda. I kupiłem sobie też ze względu na tę główkę, bo tej główki użyję do figurki Cebolowego Rycerza z Gry o Tron, także całkiem spoko, bo ona jest taka właśnie, że ma po bokach siwe, ale wąs ma taki jeszcze powiedzmy troszeczkę ciemniejszy. No i też jest jajo. No i też torba zawsze się do jakichś figurek przyda. No jajo jest spoko, bo jajo wezmę też może pod jakąś Daenerys, wiecie, jakieś takie smocze jaja, coś takiego. Więc jak najbardziej taka figurka, ja zapłaciłem za tę figurkę chyba 11 zł, pamiętam na Media Expert, więc mega tanio, a sporo elementów, nawet nie wiem, ten kilof, tak, czy no po prostu kupić dla takiej główki czy kapelusza, więc no dla mnie jak najbardziej figurka opłacalna i w końcu sobie zrobię figurkę Bubblesa. No i tak jak powiedziałem, no nagram wam może oddzielny odcinek o chłopaków z baraków, albo nagram jakiegoś shorta. Przy okazji też kupiłem dwa polybagi, nie wiem czy jest sens tu w ogóle coś omawiać. Takiego polybaga chyba z Dumbledorem jeszcze nie miałem, ale to też jest ta karta kolekcjonerska, więc zobaczymy może coś w środku. Chociaż nie wiem, czy je w ogóle otwierać, jaki jest sens, no bo zobaczcie, no to jest taki zlepek elementów, tak? Więc chyba sobie daruję. No ten polybag z Cho Chang już sobie kupiłem jeden. Też kupiłem ze względu na to, żeby mieć ten taki torsik, no bo powiedzmy, że można jakieś takie fajne figurki z tego porobić. Jak widzicie, wziąłem to właśnie torsik od niej, wziąłem spodenki od doktora Strange'a też z tego polybaga. Jakaś tam powiedzmy, że figurka łucznika powstała. W tym przypadku będzie to figurka Valarionów z rodu Smoka. Także taki polybag za też nie jest jakiś drogi, bo 11 zł, a macie sporo elementów, nawet takich złotych, nawet macie ten złoty znicz, który kiedyś był taki unikatowy, bo był w pierwszej serii <laughs> minifigurek Harry'ego Pottera. No i macie tam jakieś inne elementy, więc myślę, że za 10 zł, 11 możecie gdzieś to kupić na Allegro i też jest to całkiem spoko okazja. Jeszcze jeden polybag mam tym razem ze Star Warsów, jest to X-Wing na 40-lecie powrotu Jedi i szczerze mówiąc, no ja wątpię, że to kiedykolwiek będzie coś kosztować, jakoś <laughs> powiedzmy no dużą cenę, ale no też mi jakoś nie czuję potrzeby otworzenia tego i ułożenia, tak? No niech on se będzie w tym polybagu z tą 40, może kiedyś będzie droższy, może nie. No ja po prostu nie czuję potrzeby, żeby go złożyć, chociaż powiem wam, że ten model całkiem spoko wygląda. Jest taki, no patrz, po tym obrazku jest tak fajnie stworzony, fajne są te, powiedzmy, lasery z tych takich, nie wiem, antenek małych i też wydaje się taki masywny, więc no spoko. No ja sobie go nie otworzę, tak jak mówię, no zachowam go, bo też po prostu nie czuję tej potrzeby, żeby go składać. No i przejdźmy do magazynów LEGO. No kupiłem sobie kiedyś tam, kiedy wyszły dwie figurki Palpatina, też właśnie z tej sali jego tronowej. W ogóle powiem wam, że te dioramki, właśnie ta sala tronowa, ten pojedynek, czy też pościg na Endorze, to jest takie po prostu XD, że oni potem te figurki wypuścili w tych gazetkach, w mniejszych zestawach czy w czymś, no ale <laughs> Mniejsza z tym, no szkoda F dla ludzi, którzy kupowali na przykład salę tronową tylko po to, żeby mieć nową figurkę Palpatina z tymi jego oczkami. W ogóle te oczka, one mi się bardzo podobają, takie właśnie powiedzmy jakieś takie kropki, tak? Nie, że mamy takie oko jak na przykład tu u Maula, tylko taka kropka. One mi się bardzo podobają w przypadku figurek, które nie są ludźmi. Jak na przykład Ahsoka, tak? To fajnie wyglądało Ahsoki, ale u ludzi, no jeszcze jako tako mogę tłumaczyć sobie tego Palpatina, że to są oczy Sitha, tak? Więc ma takie po prostu <laughs> żółte. Ale jak widzieliście figurkę Ezry, która ma być w tam zestawie z Thrawnem, to dlaczego Ezra ma takie błękitne kropki? Ja tego w ogóle nie ogarniam. Też miałem w ogóle nagrać o tym shorta, jeszcze może nagram, jeszcze może nie jest za późno. Ale no mega nie czaję, czemu Ezra ma te kropki. <laughs> No, to jest po prostu dla mnie XD. No ale wracając, no jest taka, była taka figurka Palpatina, kupiłem sobie dwie, no bo ona też pójdzie na jakiś tam po prostu element, chociaż jedną sobie zostawię, no bo żeby mieć po prostu takiego Palpatina z tymi oczami. A ten taki torsik i nóżki, peleryna, kaptur pójdą może na jakiegoś śmierciożercę w przypadku tej drugiej figurki. No i też fajnie, że dostajemy do tej figurki błyskawice, tak? Bo wcześniej jak wychodził Palpatine, to nie było tych błyskawic. Ja pamiętam, że kupiłem sobie Palpatina tam kiedyś jak były ta pierwsza seria, kiedy Palpatine wyszedł do magazynu, to on nie miał tych błyskawic. Ja musiałem sobie te błyskawice dokupić <laughs> na Allegro. Więc musiałem dodatkowo zrobić sobie koszta. A tak to całkiem spoko, że wtedy był miecz świetlny, ale pamiętam tak, wtedy był miecz świetlny ze złotą rękojeścią, teraz mamy błyskawicę. No więc powiedzmy, że coś za coś, tak? No fajnie, gdyby to był jeszcze miecz świetlny, no ale nie ma, więc mamy tylko po prostu błyskawicę, ale i tak uważam, że nawet za te dwie dychy, no bo tego magazynu nigdzie nie kupicie taniej, no chyba że może gdzieś na Allegro, ale też powątpiewam. Więc raczej trzeba zapłacić za niego dwie dychy, no ale macie tą figurkę Palpatina z tej sali tronowej, także dla kolekcjonerów, którzy chcą mieć po prostu figurkę, jak najbardziej takie magazyny się opłacały. Nie wiem, czy gdzieś się jeszcze znajdziecie, no bo tak jak mówię, no ja to kupowałem sprzed roku, sprzed pół roku prawie, także no jestem mega opóźniony. I to nie tylko w kwestii figurek, ale też w kwestii rozwoju. No i kolejne dwa magazyny to jest figurka Mandalorianina, tego błękitnego. Już po prostu powiem wam, że chce mi się wymiotować, jak widzę tych niebieskich Mandalorianów. Oni są dosłownie wszędzie. Jak pamiętacie Wojny Klonów, jak były te battlepacki z Mando, to one też były niebieskie, tak? W większości tych właśnie zestawów są niebieskie, Bo-Katan, wszystkie te figurki odnośnie do niej, te nawet figurki z najnowszego Battle Packa z tymi Mando, one też są błękitne, więc mi się już po prostu chce żygać tymi <laughs> błękitnymi Mando. Jak ja mam sobie porobić różne klany z moich figurek Mando, jak większość jest po prostu błękitna, albo ciemno-niebieska, albo jasno-niebieska, albo szaro-niebieska. No proszę was, zróbmy jakieś figurki Mando, które nie są niebieskie, bo już mi się po prostu <laughs> nimi chce żygać. No ale wracając, no kupiłem sobie te dwie gazetki. Też wiedziałem, że ta sama figurka jest właśnie w tym magazynie, w tych twardszych okładkach, tak? Gdzie właśnie ona ma ten już taki papierowy, powiedzmy ten ochraniacz, tak? Więc też można kupić te figurki za tańsze pieniądze niż 20 zł. No ja wtedy kupiłem za 20 zł, no bo wtedy jeszcze nie było tej książeczki.
No ale no cóż, no też myślę, że Wam nagram update odnośnie update, no po prostu nagram Wam też film odnośnie mojej armii Mandalorianów. Też muszę Wam pokazać Battle Packa, którego kupiłem za 5 dych, mega tanio, ale jest mega zniszczone pudełko, ale wszystko w środku jest nieotwarte, więc jak najbardziej Big W. No i tak jak mówię, no ja kupiłem te figurki, no pewnie je rozbiorę pod jakieś tam customy, pewnie rączki pozmieniam, coś takiego, tu pewnie dam jakieś srebrne, żeby pasowały pod zbroję albo błękitne pod hełm, no nie wiem, no coś z tego zobaczymy, bo tak jak mówię, no nie chcę mieć armii po prostu takich samych Mandalorianów, bo jest to bez sensu, więc coś tam będę zmieniać. No i jak już sobie to pozmieniam, jak już wam nagram ten Battle Pack, może kupię ten Battle Pack nowy, ale no powątpiewam, no to wtedy wam wrzucę film po prostu taki odnośnie mojej armii Mandalorianów. No i ostatni magazyn, który sobie kupiłem, to był ten Shock Trooper z Coruscant i jak najbardziej powiedzmy, że kupiłem dwie te figurki. No nie jestem przekonany co do tych hełmów, jak wiecie, te dziurki i też może ten trochę design, ale torsik i to wszystko całkiem spoko wygląda. Kupiłem sobie, tak jak powiedziałem, dwie te figurki, jedną już otworzyłem, coś tam z niej porobiłem. Ja oczywiście w tych figurkach zmieniam rączki na czerwone, pasek zmieniam na czarny, no bo tak po prostu wolę, chociaż ostatnio miałem jakieś przebłyski głupoty i jakoś mi się tak zaczęło podobać bardziej może z białym. No ale to wiecie, ja jestem zmienny jak kobieta, także zobaczymy, co z tego będzie. No ta figurka, dwie dychy, dość drogo szczerze mówiąc, no ale tą figurkę mogę się kupić chyba tylko w jednym zestawie, nie, chyba w dwóch. W kanonierce, gdzie był Palpatine i Padme i chyba w jakimś innym, chociaż nie jestem pewien, szczerze mówiąc. Może nie, może tylko w tej kanonierce. Więc no, jak ktoś wtedy śledził te figurki, te magazyny, no to mógł sobie zbierać właśnie tą armię, tak jak ja kiedyś uzbierałem armię 501. Nie szedłem jakoś w zbieranie armii tych figurek, no bo tak jak mówię, no nie jestem przekonany do tego designu, a też jakoś ciężko kupić te hełmy w Polsce z Clone Army Customs właśnie pod tych gwardzistów <laughs> z Coruscant. Także no kupiłem sobie te dwie figurki, z jednej zrobiłem jakieś tam powiedzmy dowódcę, no a z tej będzie po prostu zwykły. A nie, no tak, ta figurka była w tym Battle Packu, <laughs> tym nowym <laughs> za stówę, który notabene tam gdzieś leży na parapecie, jeszcze muszę go otworzyć i ułożyć. No tak, mi się przypomniało. Więc ta figurka była w dwóch zestawach, więc no, jak ktoś kupował ten Battle Pack, no to miał już figurkę, ale mógł sobie jeszcze dokupić i mieć po prostu jakąś tam większą armię. Więc no, myślę, że dla fanów klonów, którym też ten design hełmu nie przeszkadza, no to to była świetna okazja, żeby po prostu sobie zebrać taką armię właśnie figurek, tych klonów, no i coś tam sobie podziałać w mockach. No i słuchajcie, to będzie tyle chyba z tego mojego omówienia, no bo więcej gazetek nie mam. W końcu to nagrałem, bo to już leżało po prostu tak długo tutaj pod stołem <laughs> na ziemi. Tak mnie już to denerwowało. Teraz sobie mogę to wszystko otworzyć i porobić jakieś te figurki, tak jak właśnie takiego komandosa z Endoru. Też właśnie porobię kilka takich figurek, to wam może jakiegoś mocka zrobię i na Instagrama wrzucę, także polecam być na moim Instagramie. Też polecam zajrzeć na kartę społeczności, no bo tam właśnie na przykład wrzuciłem odnośnik, kiedy będzie ten film z omówienia tych gazetek. Także zachęcam do bycia tam i na Instagramie. No i cóż, myślę, że ode mnie to tyle w tym filmie.
Kolejnym filmem może będzie update z Winterfell, może będzie coś innego, a może wrócę dopiero z filmem za pół roku, także nie polecam być subskrybentem ani wspierającym tego kanału. No i chyba ode mnie to tyle i widzimy się w jakimś kolejnym filmie na moim kanale.